Od kiedy to interesujesz się kukiełkami? Dlaczego tak ci na niej zależy?
Jest mi potrzebna.
Potrzebna? Tupciu, to jest kukiełka, a nie coś, co jest ci naprawdę potrzebne. Mów prawdę.
Pani powiedziała, żebyśmy dziś w domu zrobili kukiełkę. A ja nie mam pojęcia jak. Potrzebuję jej na kukiełkowe przedstawienie.
No tak. Widzę, że naprawdę potrzebujesz. Więc musisz ją mieć.
A?
Można kupić nową albo zrobić samemu, naprawdę wyjątkową, taką, jaką tylko zechcesz.
Ale ja nie wiem, jak ją zrobić.
Chodźmy do domu. Jest coś, co chcę ci pokazać.
Czuję zapach świeżych ciastek. Kupmy jedno.
Nie możesz sam upiec zamiast kupować gotowe?
Nie, kupowanie gotowych jest znacznie wygodniejsze. O!
Och, wygodniejsze, co?